Drodzy bracia i siostry, z Bazyliki Leszczyńskiej Świętego Mikołaja w tym radosnym czasie wielkanocnym przesyłam wszystkim najserdeczniejsze pozdrowienia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi, kiedy Pan Jezus rozsyłał swoich apostołów, powiedział do nich: idźcie na cały świat, bądźcie moimi świadkami i w Jerozolimie, i w Galilei, i w Judei, i aż po krańce świata. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Każdy, kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Tysiąc pięćdziesiąt lat temu te zbawcze słowa naszego Zbawiciela dotarły do tej ziemi, ziemi Polan. Tutaj zostały usłyszane, tu została zwiastowana ta radosna nowina, że tak Bóg umiłował świat, że swego Syna jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Tysiąc pięćdziesiąt lat temu w tę naszą ziemię został wbity rękoma władców krzyż, a przez ręce pierwszego biskupa Jordana polała się woda, która stała się źródłem nowego życia, nowego życia w Chrystusie. I tak jest od tysiąca pięćdziesięciu lat. Ta ziemia, na której żyjemy, jest ziemią świętą, bo jest odkupioną przez życie, śmierć i zmartwychwstanie naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Ta radosna nowina, że jesteśmy nowym stworzeniem w Jezusie Chrystusie, że mamy w Nim nasze nowe życie, jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. I my jesteśmy jednym z ogniw tego łańcucha wiary na tej polskiej ziemi. To od nas również zależy, czy słowa Ewangelii, nauczania Jezusa Chrystusa będą dalej przekazywane, czy następne pokolenia dowiedzą się, jak wielki skarb wiary otrzymaliśmy przez Chrzest Święty, udzielony w wielkanocnym czasie owego dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku po raz pierwszy na naszych polskich ziemiach. Od nas zależy, od naszego świadectwa życia, wiary, Czy nowe pokolenie zrozumie, że krzyż nie jest zabawką, że krzyż nie jest przedmiotem, z którego można sobie żartować, ale krzyż jest znakiem zbawienia, miejscem, gdzie dokonało się nasze odkupienie. Przeżywajmy w radości ten wielki, święty, wielkanocny jubileusz. Chciałbym wszystkim Wam, ukochani zarówno parafianom, jak i gościom, którzy przybyli do naszej wspólnoty miejskiej, parafialnej, religijnej, przekazać najlepsze życzenia. Chciałbym życzyć radości Bożej płynącej z tego, że jesteśmy przez chrzest odrodzeni do nowego życia, że przed nami jest perspektywa wspaniałej wieczności z Jezusem Chrystusem, bo jak mówi nam apostoł, kto przez chrzest został włączony w śmierć Jezusa Chrystusa, ten będzie miał udział w Jego chwalebnym zmartwychwstaniu. A więc mimo wszystko, mimo trudnych czasów, mimo trudnych momentów, chwil w naszym życiu, miejmy pokój i radość. Przed nami perspektywa zbawienia. Niech też to zwyczajne świętowanie w gronie rodziny, przyjaciół przyniesie wszystkim dużo pokoju, radości i wzajemnej życzliwości. Z całego serca tego życzę. Wszystkim szczęść Boże. Radujmy się i weselmy. Chrystus zmartwychwstał. Alleluja.